Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A my kontynuujemy zajmowanie się tym razem już tylko stricte finansowym aspektem tego, do czego doszło. Czy PiS bankrutuje? Szanowni Państwo, tego typu analizę popełnił na portalu onet.pl Andrzej Stankiewicz. Zwraca on uwagę na kwestię decyzji, konsekwencji finansowej decyzji i zapowiedzi Państwowej Komisji Wyborczej, że odrzuci również sprawozdanie, co będzie skutkowało zerem kasy dla PiSu przez kolejne 3 lata. PiS się oczywiście odwoła do Sądu Najwyższego, tutaj do tych neosędziów, natomiast jest więcej niż przesądzone, że ewentualne podważenie tego werdyktu przez Sąd Najwyższy w wykonaniu neosędziów po prostu zostanie zignorowane, dlatego że minister finansów nie będzie wypłacał, ponieważ wyroki neosędziów nie są wyrokami w sensie prawa polskiego, to już są w tej chwili decyzje tego typu oparte o źródło prawa, czyli po prostu o wyrok TSUE. I to jest tak. Teraz Jarosław Kaczyński nie ma problemów finansowych, paradoksalnie. On ma problem z pokazaniem finansów. I głównym problemem będzie to, że pieniądze, do których oni mają dostęp, bardzo trudno będzie wprowadzić do wykorzystania politycznego. Czyli trudno będzie te pieniądze, które ludzie związani z PiS-em ukradli na różnych operacjach, czy to na transakcjach respiratorowych, czy to na transakcjach z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych, trudno jest te pieniądze wyprać w taki sposób, aby uczynić z nich pieniądze, które będą mogły być użyte w kampanii wyborczej. Teraz jest taka akcja, wspominaliśmy o niej rano, żeby wysyłać im jeden grosz, dlatego że jeżeli w tytule nie wpisze się numeru PESEL, tylko wpisze się na przykład 8 gwiazdek, to oni muszą ten jeden grosz odesłać. A każdy przelew jest z tego, co tam ktoś sprawdził, bank, w którym mają konto, kosztuje ich złotówkę. I to jest taki żarcik, bo wiecie Państwo, dostaną 100 tysięcy przelewów, to stracą 100 tysięcy złotych. No, niby nie majątek, ale obecnie oni nie mają <laughs> dużych pieniędzy.
Ale paru ochroniarzy Kaczyńskiego państwa.
Więc to jest...
I to jest ta sytuacja. No pytanie jest teraz, na czym ma będzie polegała plajta? No pierwszą konsekwencją, to o tym wspominaliśmy, będzie najprawdopodobniej wybór Mateusza Morawieckiego na kandydata na prezydenta. Bo on jest po pierwsze rozpoznawalny, nie trzeba go promować, po drugie on zapewni i powie, że sobie sam znajdzie pieniądze na to.
On będzie przez większość kampanii mówił, że dzięki dziedzictwu Lecha Kaczyńskiego, dzięki Jarosławowi Kaczyńskiemu, on to będzie mówił. Dla niego żaden problem.
Znaczy on na pewno będzie...
Dopóki nie zostanie i Jarek już się wtedy wytrze.
On, tak, ale on po pierwsze on na pewno wejdzie do drugiej tury, co niekoniecznie można powiedzieć o Jarosławie, przepraszam, o innych Jarosława Kaczyńskiego.
Kaczyński już wtedy. Da. O kandydatach Jarosława Kaczyńskiego.
I teraz tak, kolejna rzecz. Tam są długi. Na dzień dobry oni mają do oddania 15 milionów złotych. Partia PiS jako partia, ona nie ma jakiegoś gigantycznego majątku. To nie jest Srebrna, która ma te bloki. Teoretycznie Srebrna mogłaby sprzedać te budynki, mieć gotówkę, którą mogliby zainwestować w kampanię,
Nigdy nie zgodzi się Kaczyński na to.
ale to znowu, to jest majątek Jarosława Kaczyńskiego, a nie majątek partii. Ja przypomnę Państwu w książce, którą napisał Michał Krzymowski, bardzo średniej książce, ona się dobrze czyta o Jarosławie Kaczyńskim, natomiast to jest taka książka, ona jest strasznie powierzchowna, tam nie ma nawet słowa o homoseksualizmie Jarosława, nie ma nawet opisanego tego całego zamieszania, które wybuchło po zaproszeniach przez Lecha Wałęsę Jarosława Kaczyńskiego z mężem i Lecha Kaczyńskiego z żoną. Nie ma żadnego pokłosia tekstu mąż Kaczyńskiego, który opublikował Jerzy Nasierowski w tygodniku Nie. Last but not least, nie było nawet o tym, że w 2006 roku prezydent Lech Wałęsa w programie Teraz My Tomasza Sekielskiego i Andrzeja Morozowskiego po prostu zaprosił, powiedział, że jest w stanie, tak jak powiedzieć, do wznowienia dyskusji i że jest w stanie tego. No i to teraz, Tomku, oddaję Ci głos, bo muszę na moment Cię zostawić.
Szanowni Państwo, teraz nastąpił taki spodziewany atak Wirtualnej Polski na mecenasa Giertycha. A dlaczego nastąpił ten atak? Bo, szanowni Państwo, już Państwu mówię, atak wyglądał tak. Kolejna manipulacja Romana Giertycha została szybko zauważona. Po co pan bije pianę? I to jest, szanowni Państwo, Wirtualna Polska. Tak. Roman Giertych chce ścigać polityków PiS za apele o darowizny. Przekonuje, że to zbiórka publiczna. A tych partie organizować nie mogą. Komentujący wskazują jasno, że poseł źle interpretuje przepisy. Donald Tusk w 2023 roku dosłownie nagrał film z prośbą o wpłacanie pieniędzy na Platformę Obywatelską. I oczywiście nie zapłacił żadnej grzywny, bo żaden przepis nie zabrania partiom zachęcać do wpłat na ich rzecz. Przypomina dziennikarz Wirtualnej Polski Patryk Słowik. No, jak widzicie Państwo. I zobaczcie, dlaczego ten wrzask. Bo Kaczyński chce z tego żebractwa, bo tak nawet już w gronie Morawieckiego mówią, że idą do żebraka, tak, to chce uczynić taką konsolidację wokół swojej osoby, wokół PiSu, to znaczy skrzywdzony PiS, ostatni obrońca Polaków i Kaczyński potrzebuje wsparcia. Wyślijcie. I jeżeli mecenas Giertych, pokazując tutaj te aspekty prawne tej zbiórki, bazując na tym, co robił PiS wcześniej, bo to o to chodzi, dla nich jest znowu śmiertelnym zagrożeniem. Niewątpliwie już nawet nie same pieniądze, ale sama możliwość znowu zwarcia szeregów tak zwanego, to jest niezwykle ważne. Nie ma u Kaczyńskiego w tej chwili dylematu, czy zbierać. Jest dylemat, jest dyskusja, kiedy zacząć zbiórkę. Czy już, czy dopiero później, kiedy ta szala, tak, ta szala prezydencka będzie przeważać.
I muszą bardzo ostrożnie to robić.
Ja przypominam Państwu tylko jedno, że kiedy ludzie z parlamentu złożyli się częściowo na kaucję dla Sławomira Nowaka, Ziobro od razu wprowadził kolejne przepisy, że nie wolno wpłacać kaucji ze zbiórek, że nie ma takich rzeczy. Oni skrupulatnie tego pilnowali. Robili w ten sposób, że żeby do więźniów politycznych, mnie też przed tym ostrzegano, dlatego Janek mi w tym pomógł i Janka rodzina, żeby kaucję wpłacać właśnie tak, żeby nie można było się do niej przyczepić. Bo były przypadki, że oni po prostu mówili, aha, wpłacone, nie bierzemy tej kaucji pod uwagę, bo my będziemy to wyjaśniać. W moim przypadku nie mogli już nic wyjaśniać, bo
Tak, ale to jest, to jeszcze raz.
stuprocentowa klarowność. Ale Janku, i to dotyczy właśnie tych zbiórek, na które oni liczą. I jeszcze raz, szanowni państwo, oni na te pieniądze, które wyślą im ludzie, liczą średnio, liczą na efekt konsolidacji. A sam efekt, który teraz jest w jakiś sposób dezawuowany przez pana Patryka Słowika, a jakże w wirtualnej Polsce, to, o czym mówi mecenas Giertych, jest dla nich kolejnym bardzo poważnym zagrożeniem. Natomiast zyskuje tylko na tym Morawiecki, tak jak mówiliśmy. Morawiecki przyjeżdża i mówi, ja was uratuję, bo nie musicie płacić na kampanię wyborczą. Ja to załatwię, ja to dam, bo nikt inny im nie da. Jeżeli chodzi o polskie banki, sami państwo wiecie, że już dawniej by sobie to załatwili z palca. Teraz już nie. Teraz już tego zrobić nie mogą. Teraz mają ciężkie negocjacje z PKO BP, jak każdy normalny klient. I to jest dla nich szczególnie właśnie później ten trzyletni brak subwencji jest dla nich no, naprawdę zabójczy. Natomiast Kaczyński, zobaczycie państwo, nigdy nie zgodzi się na to, żeby uruchamiać w jakiś sposób to, co on uważa za swoje, czyli właśnie Srebrną i te rzeczy, które wyrwali w sposób przestępczy, po prostu przestępczy od państwa. Dlatego samo podnoszenie tego tematu o ograniczaniu kosztów, bo wiadomo, że ograniczenie kosztów dotknie też Kaczyńskiego. Rozumiecie państwo, że to jest ten jego mikrokosmos, w którym on żyje. On jest wyalienowany z tego społeczeństwa, ta ochrona, ci ludzie, których opłaca, bo on musi mieć dwór, który opłaca, którzy są jego klakierami. Coraz mniej może to robić z pieniędzy państwowych. Ten dwór musi utrzymywać Z pieniędzy partii. A jeżeli ten dwór się zmniejsza i ten dwór już mówi inaczej, dla niego jest to tragedia. To jest to, co Janek mówił. On chce umrzeć jako król Polski. On mówi, że on chce być emerytowanym królem Polski. No tak, tak. W zasadzie na to by chciał zrobić. I każde wyjęcie jednego klocka z tej jego misternej, trzeba przyznać, układanki finansowej powoduje u niego tragedię, bo on zaczyna robić bokami. Wprowadzić kasy, którą ukradli, tak łatwo się nie da. To jest teraz największe zmartwienie Kaczyńskiego. Nie będzie miał swojego dworu.
Tak, bo musimy powiedzieć, jakie są procedury. To znaczy każda darowizna na partię musi być z uwzględnieniem numeru PESEL. I teraz, dlaczego to mówimy? Mówimy o gigantycznych kwotach. Kiedyś Janusz Palikot rozwiązał problem finansowania swojej partii tym, że masowo wpłacili mu emeryci, renciści i studenci.
Ofiarni bardzo tak. Całe oszczędności.
Tak, i po prostu nie mogli, nie, znaczy nie mieli po prostu tego. Natomiast tutaj, wiecie państwo,
Co zrobić z forsą, musi dać Palikotowi. Oszczędności wszystko.
tak. I teraz, szanowni państwo, jeżeli się pojawią tego typu wpłaty, no to pojawić się musi kontrola skarbowa natychmiast z wyjaśnieniem, no dobrze, wpłacił pan 20, 30, 40 tysięcy, tak, na tego, skąd pan mają te pieniądze. Dobrze, kiedy się one pojawiły na pańskim koncie? Bo to są takie bardzo proste historie. W ten sposób na przykład odpuszczono sprawdzanie rodzin polityków Solidarnej Suwerennej Polski, którzy wpłacali na partię naprawdę gigantyczne pieniądze. Były to dzieci polityków tej całej wierchuszki, które nagle po prostu 18-letnia progenitura czołowych polityków Solidarnej Polski nagle po prostu o, tak, bierze i wpłaca kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tego typu rzeczy teraz, jeżeli będą próbować, one po prostu muszą zostać skontrolowane przez Urząd Skarbowy, który ma przyjść i ma wezwać delikwenta. Skąd, chłopie, dobrze, kiedy się pojawiły te pieniądze u ciebie na koncie?
Po prostu.
Jakie zarobiłeś? I tu o to chodzi, bo jeszcze raz Państwu powiem, oni mają naprawdę gigantyczne pieniądze. Ja słyszałem od naprawdę poważnego człowieka związanego ze służbami specjalnymi o 5 miliardach złotych wyprowadzonych jeszcze w 2015 roku, tuż po zaczęciu władzy. Więc
O torbach przynoszonych na Foksal, torbach pełnych pieniędzy, które wyjeżdżały. Torbach. Do tego ich matecznika.
tak, i to są, mówimy o, tak, tam jest, mówimy po prostu o mechanizmach.
Tak.
Teraz jest tylko pytanie o to, w jaki sposób mogliby, po pierwsze, czy będą chcieli, bo to też jest tak. Wiecie Państwo, cała ta zabawa polega na tym, że część z tych ludzi kalkulowała nawet trzyletnią odsiadkę w więzieniu.
Część nawet prowadziła taką zabawną rzecz, że przenosiła się, to ludzie związani z polskimi służbami, przenosiła się na próbę, próbowała robić tak, żeby do Finlandii. Dlaczego? Bo jak zostaną skazani, to będą chcieli wnioskować o odsiadywanie wyroku w tamtejszych więzieniach, skoro tam jest ich miejsce pobytu.
Tak.
To jest o tyle, szanowni państwo, tego, że no więzienia szwedzkie, finlandzkie, norweskie, to jest takie, szanowni państwo, prawie jak nasz hotel.
Norweskie. Oni płacą za to, żeby rodziny mogły jeszcze tam być i dają pieniądze na tam.
Znaczy nie, to jest tak, pracują nad tym, żeby delikwent się zresocjalizował, żeby zrozumiał swój błąd, języka się chłop nauczy, pożytecznych umiejętności, studia skończy,
Zobaczcie, jak ma Breivik. No. Zobaczcie, jak ma Breivik.
Znaczy, wiesz, no, z tym Breivikiem to jest jedna z tego, bo facet zamordował kilkadziesiąt osób, a jego głównym problemem jest to.
Niedopatrzenie służb specjalnych, które pojechały na Utoję. Tak.
Tak, czy to jest tak?
To jest Breivik, tak.
To czy to jest, chodzi o to, że on po prostu się.
Choroba sztywnego palca wskazującego jest taka czasami w służbach.
Ona, słuchaj,
Trzeba leczyć.
on się skarży, że oni go torturują, bo on ma stare gry na konsolę i
On ma słaby dostęp do internetu, praktycznie mu nie dają, wiesz, nie dają mu dalej szczuć, tak.
to są tego typu rzeczy. Dobrze, wracając do tego, czy PiS bankrutuje? Jest możliwość, szanowni państwo, że oni spróbują stworzyć nową strukturę, tylko to tak czy siak, ta nowa struktura to i tak będzie mogła się ubiegać o dotację dopiero w roku 2027. Do tego czasu PiS jest skazany na życie z tego, co ma. Biorąc pod uwagę, znaczy już możemy antycypować, Sąd Najwyższy pisowski da im te pieniądze, odda, natomiast minister po prostu nie uzna tego werdyktu, wychodząc z założenia, że wyroki sędziów Sądu Najwyższego, którzy są neosędziami, nie są wyrokami sędziów Sądu Najwyższego, no bo taka jest wykładnia prawa europejskiego. On nawet nie może. Tam jest w ogóle taka dosyć ciekawa historia, bo w tej Izbie Cywilnej Sądu Najwyższego kilku sędziów się sami zawiesiło. Sami uznali się, że nie są sędziami. Nie zawiesili co prawda poboru swojego wynagrodzenia, ale zawiesili swoją pracę. Więc teraz to już w ogóle najbardziej zabawne jest, bo teraz to oni już nie wiadomo, co oni tam robią, no bo zawiesili swoje orzekanie do czasu unormowania tego statusu.
Tak jak ci ludzie w PiSie w bankach czy gdzie indziej po prostu biorą wynagrodzenie i nie w robocie ich nie ma. No po co?
Znaczy ja nie wiem, czy nie ma ich w robocie, nie mogą być w robocie, tylko że skoro sami zdecydowali, że nie mogą wydawać wyroków, bo te wyroki są nieważne.
Tylko po co, jak nic nie robią? No.
Oni to zrozumieli, no i teraz pytanie, co dalej. I to jest ta historia. Jarosław po prostu zrozumiał, że Tusk idzie z nimi po prostu na ostro. I to jest podsumowując.
Tak jest.
Kaczyński bankrut. Czy PiS przetrwa? Szanowni Państwo, wszystko zależy od wyników wyborów prezydenckich.
To jest tak, że jeżeli wybory prezydenckie...
Od determinacji rządzących, Janku, na razie.
Tak, no to, ale to jedno z drugim ma dużo wspólnego.
Tak. Obiecaliście mam, zacznijcie chociażby likwidować CBA. To CBA, które jeździło po burdelach w siedmiu, wydawało pieniądze, tam są ich podwładni, tam jest jeszcze reszta tych tuzów, którzy jeździli, wydawali fundusz operacyjny w burdelu, a później mówili, że ja ukradłem, albo później wyniosła wszystko kasjerka. To ci ludzie dalej są.
Znaczy
A w nagrodę Bejda został w PZU.
to też jest dosyć ciekawa historia, szanowni państwo, że
I oni dalej są. Dalej ich nie trzeba likwidować.
nie, oni to z tym, gdzie oni wydawali te pieniądze, to jest, znaczy to, że ludzie PiSu okradli fundusz operacyjny, to też pokazuje, czym była po prostu ta służba, czym były te rządy, że żeby służby specjalne zajmowały się okradaniem własnego państwa, ale to już nawet, wiecie państwo, żeby to jakiś film.
Własnego budżetu, Janek, własnego budżetu.
Tak, żeby z własnego budżetu kraść, to już.
No. Złodziej, który idzie do matki, do torebki i kradnie jej pieniądze, no to przecież to już pomyślcie sobie, szanowni państwo. No. Nawet nie pójdzie na drugą ulicę.
Szanowni Państwo, Noce z Dudą na naszej stronie internetowej hognot.pl, tam też możecie Państwo zamówić e-booka Kamiński. Polecamy również Państwu książkę właśnie Kamiński, to jest książka w formie audiobooków, ona jest na stronie Empik Go, a także na stronie legimi.com, można tam słuchać. Polecamy, szanowni Państwo, też historię bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych Empikach, a także historię ekspert. Tomku?
Panie Jarosławie, argumentacja, która dotyczy tego, że wy opowiadacie, jak tutaj w tej chwili źle się rządzi i akurat jeden z najlepszych ministrów, czyli minister Domański w rządzie Donalda Tuska, no, nie trzyma się, łagodnie, nie będę mówił brzydkich słów, niczego się nie trzyma. Wystarczy przeczytać w Money.pl i to jest prawda, bo nie wszyscy w wirtualnej Polsce są tacy jak pan Słowik. Pan Witold Orłowski pisze: zaprezentowany przez rząd projekt budżetu zaskoczył skalą deficytu. W ciągu minionych 30 lat nigdy nie sięgnął takiego poziomu. Skąd taki gwałtowny wzrost? Wreszcie na powierzchnię wychodzą konsekwencje prowadzonej od wielu lat polityki finansowej państwa, wskazuje ekonomista profesor Witold Orłowski. I tutaj dokładnie pan profesor wskazuje, że po prostu to, co wy żeście chowali pod dywan, albo zrobiliście sobie ten alternatywny budżet państwa, to teraz poszło w jedno miejsce, żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, na czym stoimy.
I to nie jest tak, że nagle Tusk w 8 miesięcy zadłużył państwo. Nie ma takiej możliwości, bo jeszcze żyjemy z budżetu, który wy żeście zrobili, wrednie żeście zrobili, zastawiając pułapki. Także, panie Kaczyński, no może kupią to pana kmioty. Janek to ładnie nazywa właśnie pana kmioty. Nie kupuje tego ani cały świat finansowy i nie kupują to ludzie, szczycę się, którzy są z nami, bo to jest jasne i zrozumiałe. Teraz po prostu już to wszystko jest w jednym miejscu, a że ten tak wysoki jest teraz ten deficyt, po prostu to jest dla pana elektoratu, bo jeżeli ten deficyt byłby mniejszy i byłyby takie cięcia, to ci, których pan oszukiwał, ci ludzie, bo to są Polacy, to są nasze siostry, nasi bracia, głupi to głupi, ale nasi. Wie pan, i oni by najbardziej ucierpieli. Najbardziej by ucierpieli właśnie przez pana polityka. To, że pan jest taki, pan jest średni. Pan jest średni i wredny. I przez to. Do więzienia, panie Kaczyński. Do więzienia po prostu.
No dobrze, a my mówimy do zobaczenia.